Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. eatme kropka i o, pierwszy odcinek na kanale. Pierwszy raz będę grał w tę gierkę, nazywamy naszą rybkę i lecimy. Będziemy od małej rybki e, tutaj właśnie e, tworzyć e, wielką, wielką rybę, która tutaj zmiecie wszystkich z powierzchni ziemi. Tutaj się połączymy z Google Play przy okazji i lecimy z pierwszym tutaj, z pierwszym, z pierwszą bitwą, można powiedzieć. Kill button, split button, game time, spoko. Widziałem, że były tam dwa rodzaje sterowania. Sprawdzę, który będzie mi najbardziej odpowiadał i w sumie pod niego sobie podpasuję resztę. Dobra, czekamy aktualnie na resztę graczy. To jest gra online generalnie, dostępna na system między innymi Android. Być może jest też dostępna na inne platformy, o czym nie wiem. E, tak się często zdarza, tak jak na, na przykład ze Stumble Guysami. Dowiedziałem się dopiero <laughs> po czasie, że, że ona też jest dostępna na inne platformy. Dobra, mamy tutaj też boosty różnego rodzaju. Między innymi tutaj możemy przyszarżować. O, o mamy tutaj gościa, który ma trzydzieści sześć tych. O nie! Jejku, już myślałem, że to się źle skończy. No i fajnie, zostałem y, zjedzony, y, pożarty i tak dalej. No, zrespawnimy się za trzy sekundy, pokażemy mu, gdzie jest jego miejsce. Mamy też żółwia w ogóle. Żółwie też są spoko. <laughs> Ale żółwi nie będziemy jeść. Dobra, mamy taką ochronę na początku. Dobra, no nie, tutaj oni są za mocni na mnie. Tu chyba z tego co widzę mogę się też na mniejsze rybki dwie rozdzielić. Tak, to jest spoko, że jak chcemy kogoś... O, nom nom. Jak chcemy kogoś ten e, właśnie e, pożreć i nam ktoś ucieka, to jest całkiem spoko opcja z tego co widziałem. A to co nam daje? Aha, to, <laughs> to sobie, e, że tak powiem, e, zostawiamy boba po sobie wielkiego. Ale dzięki temu jesteśmy szybsi, to jest chyba bardziej spoko pod względem uciekania potencjalnego, tak mi się wydaje. O, żółwie. My tutaj żółwie zaraz zjemy, tak myślę. Żółwie będą jedzone, tak o. O nie, tutaj jest jednak za mocny żółw. E, żartowałem jednak z tym jedzeniem żółwia. Jesteśmy jedenaści w tabeli. I zostało jeszcze... O! Oj, oj, oj. Jak ja tutaj widzę, że tutaj jakiś żółw chce być zjedzony. Zostało jeszcze pół minuty, jeżeli chodzi o rozgrywkę. I z tego, co ja się orientuję, to co rozgrywkę będą jakby przyznawane jakieś punkty i boosty za to wszystko. I dzięki temu będziemy właśnie mogli upgrade'ować naszą rybę i tak dalej, i tak dalej. Coś w ten deseń. O, siema. Czy ja dogonię tę rybę? Ojeju, ile tu jest darmowego jedzonka. Spoko. Ej, tego też mogę, halo. O nie! To, żem tutaj zagrał. Beznadziejnie. Dobra, będę i tak w top cztery. Myślałem, że jak się rozczłonkuję, że tak powiem, na dwie ryby, to że i tak pożrę tego żółwia, ale no, no niestety nie udało się. Co my tu mamy? Mamy za miejsce czwarte plus dwadzieścia pucharków i plus siedem czegoś. O, dostałem akwarium.
A, okej. I akwarium. Otwieranie trwa pięć minut, ale oczywiście dostajemy tutaj coś szybciej. Pirania fossil, mamy jakieś szczątki tej piranii. Pirania common. A i możemy moją piranię tutaj nakarmić, z tego co widzę. Okej. Okej. Spoko. Karmimy ją. I obstawiam, że właśnie możemy tutaj ewoluować naszą piranię w lepszą. Dobra, spoko. Z tego co widzę, to jest na rekin. No i git, udało się. Tutaj od słabej piranii do wielkiej będziemy mieli. Mamy też questy w tej grze. Git, musimy ukończyć grę. To brzmi jak wyzwanie nie do przejścia dosłownie. <laughs> Mamy też tutaj inne postaci na szybkości. Mamy też pufferfish, czyli taką rozdymkę. Mamy żółwia, mamy tutaj ośmiornicę, mamy konika morskiego. Dobrze mówię? Tak to się nazywa? Chyba tak. Mamy tutaj walenia, mamy rekina, kraba, yy, anglera i inne rzeczy. Mamy nawet łódź podwodną, więc tych tutaj postaci. O, mamy nawet <laughs> mamy nawet Donalda Trumpa i tutaj, tutaj właśnie Kima słynnego z Korei Północnej. Dobra, no to co, lecimy z kolejną gierką. Timed Battle. Generalnie, tak jak mówiłem, są dwa rodzaje sterowania. Jest sterowanie takie, którego ja używam, czyli samą myszką. I jest chyba też sterowanie tak jakby na touchpadzie, raczej no w sensie jakbyśmy mieli strzałki. Ja jeżeli chodzi o emulator, na razie samej myszki używam. Wydaje mi się, że na taki początkowy etap to będzie wystarczające. Później pewnie będzie problem i będzie trzeba e, zainwestować w lepsze sterowanie, ale tym się zajmę na spokojnie. Dobra, dwa, jeden już. No i co? I sobie pożeramy tutaj kolejne kulki i będziemy zaraz, myślę, że tutaj e, szarżować na jakiegoś oponenta, bo czemu by nie? Dobra, mamy tutaj, o! Siema, rozdymka, masz tylko pięćdziesiąt trzy. Chodź, chodź. Mi ucieka. Masakra. Nie mogę się, z tego co wiem, no, rozczłonkować za bardzo, bo chyba wtedy na dwa mi podzieli te punkty. Też sprawdzę. Tak jest, na dwa, więc no, bo musiał mieć znacznie mniej tego wszystkiego. Ale to jest też spoko bait, typu ktoś nas szarżuje, a my tutaj z powrotem się w jednego tutaj łączymy i wtedy go pożeramy. To jest też w sumie całkiem spoko opcja. Ojejku, nie! Co tu się dzieje w ogóle? Masakra. Dobra, na razie on tak średnio idzie, nikogo nie ma w zasadzie do pożarcia. Na razie to my jesteśmy chyba największym kąskiem tej do pożarcia. Minuta do końca. A mi się monitor chce wyłączyć przy okazji, taka ciekawostka. Dobra, nie, nie możemy do tego dopuścić. Co my tu mamy?
Mamy jakiegoś tutaj gościa z ochronką, ale my się go nie boimy. Więc tutaj... O nie, nie! Oj, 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 jaki żółw to był. Pamiętajcie, żeby uważać na żółwie. Szczególnie jak się nazywają Polk. Oj, mam... Nie, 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 chodź... Kurczę! No nie mogę tutaj nikogo na razie natrafić. Jak już kogoś mam, to albo mi ktoś ucieka, albo ktoś tutaj ma jakąś niesamowitą liczbę punktów. Dobra. No i udało się pożreć. Prawda, tak rzutem na taśmę, ale się udało. No tutaj ktoś ma ochronkę. czternaste miejsce. Pożarliśmy tylko jednego. Ale zaraz to się zmieni. Albo zaraz nasz pożrą, też jest taka opcja. I on ma trzysta siedemdziesiąt pięć. Ale my go tutaj zaraz w ślepy zaułek wprowadzimy. Proszę bardzo. No szału nie ma, tylko dwóch udało się pożreć. No jeszcze tutaj w coś wpadłem, fajnie. No i nic, ale dostaliśmy questa, znaczy dostaliśmy questa, ukończyliśmy questa z racji tego, że ukończyłem gierkę. Nowy rekord, plus dwieście trzydzieści pięć do jedzenia. jedenaste miejsce. Możemy też sklejmować tutaj naszego questa i co my tu mamy? Do piranii mamy boosta, mamy starfish, mamy golda, spoko. To co, nakarmy rybę? Czemu by nie? Uwaga, no i będzie tutaj nasza rybka. Miała drugi ten, drugi poziom już, z tego co widzę. Dobra, fit, całkiem spoko. Możemy też skustomizować rybę, ale tutaj jakieś muszelki to kosztuje. No opcji jest tutaj giga sporo. Czy mam jakiegoś questa? No <laughs> tym razem quest jest następujący. Musimy ukończyć trzy gry, ale myślę, że te trzy gry to ukończymy sobie już następnym razem. Myślę, że zdecydowanie tak.